W przyszły weekend Kołobrzeg po raz kolejny przeniesie się do czasów średniowiecza. W ramach Dni Kołobrzegu odbędzie się Targ Solny. Będzie to jego dwudziesta edycja. Z tej okazji dzisiaj w Muzeum Oręża Polskiego odbyła się konferencja prasowa.
Jako mieszkaniec Kołobrzegu wielokrotnie uczestniczyłem nie tylko pełniąc jakiekolwiek funkcje samorządowe, ale jako zwykły kołobrzeżanin, który kocha historię swojego miasta, który kocha swoje miasto. Uczestniczyłem czynnie w pokazach, bo to można nazwać śmiało pokazami, a wręcz rekonstrukcjami na Targu Solnym. Panią Basię Hordyjewską znam jeszcze od wielu, wielu lat. Bardzo się cieszę, że jest dzisiaj z nami i, i Jerry Bogusławski, ci, którzy ten targ solny wymyślili, i Muzeum Oręża Polskiego, nasze Kołobrzeskie Muzeum Oręża Polskiego, które tę inicjatywę podjęło i kontynuuje przez dwadzieścia lat. I życzę w imieniu starostwa, w imieniu zarządu powiatu, żeby kolejne dwadzieścia lat tę piękną tradycję kontynuować.
Jubileuszowa edycja dwudziestego Targu Solnego odbędzie się w malowniczym parku imienia pułkownika Anatola Przybylskiego przy Baszcie Lądowej przy ulicy Dubois w Kołobrzegu. Tegoroczny Targ Solny, pełen fascynujących atrakcji i edukacyjnych wydarzeń, przeniesie uczestników w czasie do średniowiecznego świata rzemiosła, tradycji i codziennego życia. Targ Solny, który zadebiutował w maju dwa tysiące piątego roku inicjatywy Lilianny Michalskiej, Barbary Hordyjewskiej i Jarosława Jerzego Bogusławskiego, rozwinął się w jedno z najważniejszych wydarzeń kulturalnych w kalendarzu naszego miasta.
Minęło lat kilka jak jedna chwilka, mianowicie na siedemset pięćdziesięciolecie nadania praw miejskich powstała taka idea zrobienia targu. To miał być raz. I teraz mamy zbieg dwóch okrągłych rocznic. Dwudziesty targ i dziewięćsetlecie przybycia świętego Ottona z Bambergu, mentora Bolesława Krzywoustego, właśnie do Kołobrzegu. Nie? Także co nam pozostało? Zaprosić Państwa wszystkich i co? Otwieramy bramy średniowiecza.
Ja tylko jeszcze dodam, że po raz dwudziesty bohaterami tego targu, oprócz oczywiście rekonstruktorów, będą dzieci z kołobrzeskich szkół, którzy, które tworzą chyba jedyną w Polsce taką grupę rekonstrukcyjną. Będą pokazywać życie codzienne Słowian, dzieci, jak to kiedyś bywało, jak, co robiły, jakie prace wykonywały, jak się bawiły. Także mamy też swoją słowiańską zagrodę w ramach właśnie naszego targu.
Podczas Targu Solnego uczestnicy będą mieli okazję zobaczyć różnorodne grupy rzemieślników, którzy z pasją prezentują swoje umiejętności i przekazują wiedzę o dawnych technikach.
W programie znajdują się między innymi warsztaty tkackie, pokazy warzenia soli z kołobrzeskiej solanki czy obróbka bursztynu.
Będzie Zagroda Słowiańska, to też ze społecznika, będzie po wielu latach przerwy garncarz, kowal, sokolnicy. No tutaj powinno być wielkie wydarzenie, bo aż sześć ptaków ze sobą przywiozą, także to tylko w sobotę, od razu nadmienię. Niestety sokolnicy będą tylko w sobotę. Będą warsztaty jeszcze mm, warzenia sera, serowarstwo. Mamy jeszcze w zagrodzie naszej, dzieci też będą pokazywały, jak się kiedyś maglowało, jak się robi krajki, także szereg różnych zajęć. Przede wszystkim, drodzy Państwo, zapraszamy, żeby przyjść z dziećmi swoimi, swoimi pociechami, bo to jest wspaniała lekcja historii.
Szczególne miejsce w tegorocznych obchodach zajmuje inscenizacja misji chrystianizacyjnej świętego Ottona z Bambergu, który przybył do Kołobrzegu dziewięćset lat temu. Jego działania miały kluczowy wpływ na duchową i polityczną integrację Pomorza z państwem polskim. Inscenizacja przygotowana przez Igora Górewicza i drużynę Grodu Trzygłowa ukaże metody przekonywania pomorskich elit do przyjęcia nowej wiary oraz wyzwania, z jakimi mierzył się święty. Głównym organizatorem wydarzenia jest Towarzystwo Przyjaciół Muzeum Oręża Polskiego przy wsparciu Urzędu Miasta, Muzeum oraz Województwa Zachodniopomorskiego.
Dwudziesta rocznica, tak jak obchodzimy wejście Polski do Unii Europejskiej, tak bardzo się cieszymy, że po raz kolejny możemy gościć wszystkich tych, którzy kochają historię Pomorza Zachodniego, zwłaszcza tutaj na ziemi kołobrzeskiej. Wczoraj mieliśmy ten, tą wielką przyjemność y, mówić o tym wspaniałym wydarzeniu w Kołobrzegu, y, w Muzeum Narodowym w Szczecinie. Więc my jako Pomorze Zachodnie, jako Zarząd Województwa wspieramy od lat tą wspaniałą historyczną inicjatywę, bo wiemy, że to jest olbrzymi walor dodany nie tylko dla samego Kołobrzegu, ale dla Pomorza Zachodniego.
Całą konferencję dotyczącą dwudziestego Targu Solnego nadamy po wydarzeniach dnia.